I witamy serdecznie na rundzie opolskiej. Przed nami jest pierwsze spotkanie w dniu dzisiejszym. Mecz pomiędzy Marcinem Szendrykiem a Krzysztofem Partyką. Łączyliśmy się po pierwszym gemie. jeden do zera dla młodszego z uczestników. Krzysztof Pietryka to najstarszy zawodnik w dzisiejszym turnieju. I mamy dwa do zera dla Marcina Szendryka, który właśnie przed chwilą przełamał swojego oponenta i sam teraz będzie serwował. Widzimy, że pierwszy punkt w trzecim gemie dla pana Krzysztofa. Dzisiaj po raz pierwszy w historii Polskiej Ligi Tenisa nawierzchnia jest koloru niebieskiego, niczym na australijskich kortach w Melbourne. Ale my jesteśmy w Opolu, na Opolszczyźnie i podaje Szendryk. I as serwisowy Marcina. Marcin to stały bywalec Polskiej Ligi Tenisa. Grał z nami w lecie, był chyba na trzech lub czterech turniejach, natomiast debiutuje w cyklu zimowym w Pucharze Polskiej Ligi Tenisa. Kolejny doskonały serwis.
Tutaj kurwa gość, taki kurwa wielki kurwa, że on mieści.
trzy zero w pierwszym meczu Pucharu Polskiej Ligi Tenisa w Opolu. Marcin Szendryk prowadzi z Krzysztofem Partyką trzy do zera. I ma pierwszą piłkę setową. Nasz sympatyczny zawodnik, który przyjechał do nas z góry. Aktualnie Marcin Szendryk zajmuje siedemdziesiąte miejsce w rankingu Polskiej Ligi Tenisa i w tym momencie mamy koniec pierwszego seta, cztery zero Marcin Szendryk. A my wracamy po chwili przerwy związanej z reklamami, ponieważ to są nasi chlebodawcy. Marcin Szendryk podaje. dwudziestopięciolatek. Troszkę przypomnijmy jego biografię. Rozegrał trzynaście meczów w Polskiej Lidze Tenisa. Wziął udział aż w czterech turniejach eliminacyjnych. Były to turnieje w Poznaniu, we Wrocławiu, w Gdańsku i Krakowie. Niemniej jednak to były turnieje letnie. Marcin z trzynastu meczów wygrał trzy, przegrał dziesięć, ma wygranych czterdzieści pięć gemów i siedemdziesiąt sześć przegranych. W tym momencie już czterdzieści dziewięć wygranych. Zmierza po zwycięstwo w tym meczu, więc odreperuje swój bilans. W grupie panowie mają jeszcze Macieja Gaconia. Natomiast Krzysztof Partyka przyjechał z Nysy, z Opolszczyzny. Jak widzimy, gra lewą ręką, ma backhand oburęczny, mierzy metr dziewięćdziesiąt sześć i ma sześćdziesiąt jeden lat.
I rozpoczęliśmy pierwszego seta od zwycięstwa Marcina Szendryka, który prowadzi jeden do zera. Po krótkiej przerwie podawać będzie Krzysztof Partyka. zero piętnaście. Dla Partyki to debiut w Polskiej Lidze Tenisa. Dużo nie brakowało, a mecz ten zakończyłby się walkowerem. Marcin Szendryk pomylił zjazd z autostrady i przyjechał spóźniony, natomiast zdążył zmieścić się w czasie regulaminowym, a więc przyjechał czternaście minut po dziewiątej, minutę przed deadline'em, a więc uratował się Marcin Szendryk przed kompromitacją już na początek turnieju. Natomiast widzimy, że dobrze, że zdążył, ponieważ ma szansę zwyciężyć. Aj, ależ wymiana! Zobaczmy to jeszcze raz. Krzysztof Partyka tym razem zgarnia punkt. Na razie to jest najpiękniejsza akcja tego turnieju. Zobaczymy, panowie grali na małe karo. I minięcie Partyki. Brawo, brawo! To już może być kandydat do zagrania edycji. A przypomnijmy, że zdobywca najładniejszego zagrania w turnieju wygrywa wycieczkę do Turcji ufundowaną przez biuro podróży Travel P P.
I pierwszy gem pada łupem Krzysztofa Partyki. To jest jego pierwszy gem w historii występów. Podaje Szendryk. Drugie podanie. Partyka chciał zaskoczyć skrótem, ale jego zagranie wylądowało w siatce. Ale szczęście teraz po stronie Partyki, który zdobywa kolejny punkt. Nieco nam się gra wyrównała po pierwszym secie, w którym dominacja była totalna Marcina Szendryka. Widzimy, że Krzysztof zaczął odbijać i to nieźle. Na, na jego nieszczęście teraz piłka wylądowała poza kortem. trzydzieści piętnaście dla Szendryka. czterdzieści piętnaście. Szansa na dwa do jednego, a dokładniej trzy szanse. Już rozpoczęły się mecze na wszystkich kortach. Zachęcamy zawodników, aby przychodzili kilka minut przed planowanym meczem.
Dzisiaj trzeba przypomnieć, że wielki sukces Igi Świątek, która awansowała do czwartej rundy Australian Open. Pokonała dzisiaj Donę i również nam to podpowiada Dominika Szczotka, że wygrała w mikście, a więc e, wspaniały powrót na korty Igi Świątek, która, przypomnijmy, przez pięć miesięcy nie występowała w cyklu. Tak jest, Iga Świątek w parze z Łukaszem Kubotem pokonała Perez i Saville sześć cztery, siedem pięć, natomiast w singlu nasza reprezentantka ograła Donę Vekic siedem pięć, sześć trzy. Czasem wracajmy na, wracamy na kort centralny w Opolu. Widzimy grymas twarzy na twarzy Krzysztofa Partyki, który jest niezadowolony ze swojej gry, która się wyraźnie poprawiła i sygnalizuje out. Nasz najstarszy uczestnik. Drugi set już dużo bardziej ciekawszy od pierwszego. Zdaniem Partyki. Ach, teraz nieudane. Próba serve and volley. No i doszło do przełamania. trzy jeden Szendryk.
Tutaj drobne spory dotyczące wyniku, jednak ustalili panowie, że jest piętnaście czterdzieści, więc jeszcze nie ma trzy jeden, a jest dwa jeden. Trzy szanse. I już ono nastąpiło, trzy do jednego, a więc Marcin Szendryk serwuje, by wygrać pierwszy mecz. Widzimy tam znakomite piruety Marcina. Spójrzmy na to jeszcze raz. piętnaście zero. Net. trzydzieści zero, więc dwie piłki od meczu Szendryk. czterdzieści zero, cztery szanse na zakończenie pierwszego pojedynku. I tak jak mówię, prosimy tenisistów, aby pojawiali się dwadzieścia minut przed planowanym meczem, ponieważ już za chwilę kolejni uczestnicy będą mogli wyjść na rozgrzewkę, aby punktualnie o godzinie dziesiątej rozpocząć drugi pojedynek telewizyjny, aby turniej nam przebiegał sprawnie, szybko, dynamicznie i ciekawie. Tak jest. Koniec meczu. cztery zero, cztery jeden. A więc... A nie. Piłka meczowa. czterdzieści zero. A i już. Koniec spotkania. cztery zero, cztery jeden. Marcin Szendryk. Widzimy teraz tradycyjny uścisk dłoni, a my zapraszamy Marcina Szendryka do wywiadu i już za moment Maksymilian Kłęk przywita się z Państwem. Widzimy, że pełen werwy, wy, wy tego nie widzicie, ja widzę, jest pełen werwy, uśmiecha się od ucha do ucha. Zadowolony, więc za sekundę wywiad z Marcinem Szendrykiem.